Dobra, ostatnio ten, ostatnio, wiecie. Co ja gadam? No ostatnio pozbyliśmy się figury i wszystko tam zrobiliśmy, nie? Teraz czas na to. Tego wszystkiego, czego nienawidzę. Ja mam... Za... Okej, czyli cztery odznaczyć. pięć zaznaczyć. Gdzie jest pięć? siedem też. I dziesięć. Dobra. sześć zaznaczyć. dziesięć zaznaczone. pięć zaznaczone. siedem zaznaczone. Mam. To chyba powinno być wszystko. Czekaj, co? A, dwójkę mam... Nie no, mam odznaczoną. A i trójkę. Jedynkę. Dobra, i teraz to chyba powinno być tyle, nie? Piątka, szóstka, siódemka, dziesiątka, dwójka, dziewiątka, czwórka, ósemka, ósemka, gdzie jest ósemka? Dobra, jest. Dobra, jeden z ten. Cztery, siedem, pięć, cztery, siedem, sześć i pięć. Dziewięć, pięć, sześć, siedem, siedem, osiem. Trzy, siedem mam zaznaczone i osiem. Dobra, mam osiem. I chyba tutaj będzie najgorszy level z trzeciego. Cztery, osiem, dziewięć, trzy, dziesięć, osiem, trzy. Okej. Sześć, dziewięć, sześć, sześć i dziewięć. Trzy. Dobra. Dziesięć, siedem, siedem, dziewięć. Czekaj, za dużo, te, za długo, dwa. Aha. A jeden powinno być złączone, dobra. Sześć, dziesięć, sześć, siedem, a siedem. Cztery to powinno być, tak? Kurde. Ale piątki pokazywało mi, że nie. Okej, teraz powinno być idealnie. Teraz zrobiłem zero, pięć, trzy, zero, pięć, osiem, osiem wyłączyć teraz. I może dwójkę włączyć? Nie. Dwa wyłączone, sześć, osiem, dziewięć, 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 dziewięć. Czy ja mam włączyć? Jest! Mamy to, mamy to. Winda włączona. Teraz gdzie był?
W którym ja krucyfiksa. Dobra, bierzemy, bierzemy staminki. Dobra, no dobra, easy win. Udało nam się. Wygraliśmy grę. E, dobra, już się bałem. Dobra. Wygraliśmy figurą, nie używaliśmy krucyfiksa, a to jednak mogłem. Uff. Udało nam się. Przeszliśmy Doorsy. No i to było na dzisiaj tyle. Znaczy, no tak, na dzisiaj. No i no wygraliśmy Doorsy. Jestem z tego bardzo zadowolony. Za pierwszą próbą. No i to chyba będzie na tyle. Odcinek jak odcinek. No i tutaj nie, fajnie by było, gdyby tutaj już było na przykład, czy chcesz zagrać w Doors dwa na przykład, czy coś, nie? No ale niestety takiego czegoś nie ma, no. Ale to nic. No więc... No więc to było na tyle. Wygraliśmy Doorsy. No i właśnie jak tam słyszałam te pukanie, to ja myślałam, że gdzieś tutaj jest ten uśmieszek. Widzicie go? Tam taki jest uśmieszek. No i ja zawsze o tym myślałem, że tam gdzieś jest, nie? No ale wygraliśmy Doorsy. I w ogóle gdzieś tam pamiętam, że były gdzieś tam klucze gdzieś zaznaczone, ale chyba go oni to usunęli, bo gdzieś widziałem kiedyś, kiedyś jeszcze, je, jeszcze wtedy jeszcze prawie, nie na, jeszcze wtedy w ogóle nie nagrywałem, ale gdzieś tam były klucze, nie? No i, no i to tyle. Wygraliśmy Doorsy. I czy ja w ogóle mam jakieś jeszcze badge? Czy ja mam coś? Okej. Aha, dobra, tego jeszcze nie przeszłem. All figure out. Odblokuj się. Okej. Okay. Ta. Y, z, to jest ta, coś tam, gdzie jest setka, tysiąc trzeba czekać, no i tam właśnie coś takiego jest. Że tam jest taki tablecik i coś tam ci daje, no. Ohio Sigma Skibidi, okej? No dobra, to było na, na, na tyle. Nie wiem, kiedy nagram kolejny odcinek, ale może za niedługo. Może pamiętacie, jak mówiłem o tym, o tym openingu w Robloxie, w Toilet Defensive? To może za niedługo będzie. No, czy musisz mi się... No, to za niedługo pewnie będzie. A tak to już nie wiem, to będę nagrywać. No to było na tyle. Na razie. Fajnie się z wami, fajnie, że oglądaliście do końca.